Witajcie, kochani. Dla niektórych to już jest nowy rok. Minęły święta tak zwane Bożego Narodzenia. U innych jeszcze trwają te święta. Kolejne święta. Wiecie, te wszystkie święta nie mają żadnego znaczenia u Boga. Żadnego znaczenia. Nic nie znaczą. Te wszystkie święta, wymysły ludzkie, wprowadzone, nakazy, zakazy, żadnego znaczenia nie ma to u Boga. To sobie ludzie wymyślili, żeby urozmaicić to życie na ziemi. Wiecie, święta świętami, mijają kolejne. Zaczynają się pytania i znowu wracają lęki. Siedzisz przed tą komórką, kciukiem naginasz parę godzin, szukasz jakichś afer, jakichś ciekawych informacji ze świata, żeby pobudzić swoje receptory zmysłu. Szukasz i szukasz czegoś, cały czas szukasz i odczuwasz pustkę i lęk przed tym, co będzie jutro, co tam się dzieje w świecie, co tam u Putina, co znowu wymyślił. Czy już będzie zrzucał atomówkę, czy na razie jeszcze delikatnie, no to może jeszcze pożyję te parę dni. Może doczekam do tak zwanych świąt wielkanocnych. Ale wiecie, ja tkwiłem i patrzyłem też z tej perspektywy, religijnej perspektywy przez pięćdziesiąt lat życia. Też żyłem w lękach, w nałogach, w wielu nałogach. I wiecie, dopiero w ubiegłym roku poznałem prawdę, prawdę i jedyny ratunek. Dowiedziałem się, że jedynym ratunkiem dla każdego człowieka tutaj egzystującego na tej ziemi, jedynym ratunkiem, nie ma innego, to jest Jezus. Jezus. Każdy człowiek chodzący tu po ziemi w ciele musi podjąć tą decyzję, czy uznaje Jezusa za swojego Pana i Zbawiciela, oddaje się pod panowanie Jezusa, oddaje resztę swojego życia Jezusowi, powierza i jest zbawiony, albo dalej tkwi w tych lękach, w tym, co będzie jutro. Co będzie jutro, co będzie pojutrze, co z moją pracą, co z biznesem.
Jaką kolejną ustawę wprowadzi rząd? Ten kolejny. I cały czas o tym myślicie, czy chcecie, czy nie chcecie. Z chwilami przerwy. Na tak zwane dopalacze. U jednych to jest alkohol, u innych narkotyki, u innych internet, gry, siedzenie nocami, granie w gry. Ale co dalej? Pomyślcie, kochani, co dalej z waszym życiem? Po co tu jesteście? W jakim celu chodzicie po tej ziemi, oddychacie, poruszacie się, pracujecie, jecie, wychowujecie dzieci? Kolejne pokolenie i kolejne pokolenie umiera, rodzi się kolejne. Jaki jest tego cel i sens? Czy zastanawialiście się nad tym? Jaki to jest cel i sens tego życia? Każdy człowiek bez wyjątku musi podjąć tą decyzję. Czy uznaje to, co zrobił Jezus na krzyżu Golgoty? Powiecie, Jezus na krzyżu wziął na siebie wszystkie, wszystkie twoje błędy, choroby, porażki. Wszystko zostało przybite do krzyża Golgoty. Wszystkie te twoje grzechy, błędy, które popełniłeś i być może popełnisz. Wszystko zostało przybite. Jezus umarł za ciebie w ciele i zmartwychwstał w ciele. Tylko ty musisz teraz podjąć tą decyzję. Czy wierzysz i, i uznajesz za wystarczającą ofiarę Jezusa na krzyżu? Uznajesz w stu procentach i jesteś zbawiony. Albo nie uznajesz i daje, dalej tkwisz w tym bagnie, w tym świecie. I dalej próbujesz uczynkami coś działać, przypodobać się Bogu. Uczynkami, albo modlisz się do jakichś umarłych, tak zwanych świętych. Modlisz się do stworzeń. No niestety, to nic ci nie da. Żaden ksiądz, żaden pop, żaden imam nie pomoże ci w tym, żeby zostać zbawionym. I żadne uczynki. Żadne. Żadne modlitwy do stworzeń, umarłych stworzeń. Modlisz się tylko do Stwórcy. Tylko do Stwórcy, który dał tobie na ziemię dwa tysiące lat temu Przyszedł na ziemię w ciele jako Jezus i chodził tutaj trzydzieści trzy lata ponad. Pokazał, jak mamy żyć, jak masz żyć, jak powinieneś żyć. Pokazał, że niczego się nie boi, nigdzie, nikogo i niczego. I każdy z nas tak powinien właśnie żyć tu na ziemi. Jezus Chrystus powinien być wzorem dla każdego z was. Kochani, przemyślcie to. Zbawienie jest na wyciągnięcie ręki dla każdego z was. Wystarczy wezwać do Jezusa własnymi słowami. Powiedzieć, zapytać: Jezu, co ten gość tam mówił na tym ryneczku? Że to takie proste jest zbawienie za darmo. Z łaski przez wiarę. To jest niezasłużona Boża przychylność, kochani. Zapytajcie o to Jezusa i powiedzcie, że chcecie zmiany w swoim życiu. Nie chcecie się bać. Nie chcecie odczuwać żadnych lęków. Że chcecie żyć życiem, prawdziwym życiem. Takim jak żył Jezus. Wezwijcie do Jezusa własnymi słowami. Jeśli macie jakieś problemy, macie jakieś właśnie lęki czy nałogi, poproście Jezusa, żeby zabrał to od was i zabierze. Tylko z, ze szczerego serca, własnymi słowami, nie jakimiś wymyślonymi wierszykami przez ludzi, wymyślonymi wierszykami przez stworzenia. To nie tak, to nie działa. Możesz klepać całymi dniami, nocami, zdrowaś Mario. To nie działa na Boga. Żadne wierszyki. To tak jakby twoje dziecko od małego było nauczone wierszyka. Ma trzy latka, trzy i pół, sięgam brodą ponad stu. I ty ten wierszyk klepiesz, czy masz trzydzieści lat, czy pięćdziesiąt, do swojego ojca na przykład. Zastanówcie się, co on wtedy myśli, jak klepiesz cały czas ten sam wierszyk. Taki bez sensu, zamiast z serca użyć słów, własnych słów, to zadziała. Obiecuję wam, kochani, to zadziała. Spróbujcie tego w domu. Amen.